Papugi od tysięcy lat fascynują ludzi na całym świecie. Podziwia się ich inteligencję, społeczną naturę, bajecznie kolorowe pióra, ale chyba najbardziej zdolności naśladowcze.
Co ty, Maja, się śmiejesz?
Jednak mimo tej fascynacji nie zawsze w naszej historii traktowaliśmy je humanitarnie i nie zawsze robimy to do dziś. Istnieją ślady, że papugi towarzyszyły ludziom już ponad dwa tysiące lat temu. Z tego okresu pochodzą najstarsze mumie papug odnalezione w ludzkich grobach w północno-zachodnim Meksyku. Wiemy też, że już ponad tysiąc lat temu wysyłano je daleko na północ, na tereny dzisiejszej Arizony i Nowego Meksyku w Stanach Zjednoczonych, zamieszkiwane przez Indian z plemion Pueblo, a znaleziska na pustyni Atacama w północnym Chile pochodzą z okresu między dwunastym a piętnastym wiekiem naszej ery. Trzymano je jako zwierzęta domowe, czasem również rozmnażano. Mimo że doczekały się mumifikacji i ceremonialnego pochówku, relacje między opiekunami a ich pupilami były bardzo specyficzne. Tym pierzastym towarzyszom regularnie wyrywano pióra, kiedy tylko odrosły nowe. Kolorowe pióra papug były wtedy w Amerykach symbolem bogactwa, władzy i świętości. Ary, głównie żółtoskrzydłe, czyli macaw, w mniejszym stopniu ary zielone, ale i amazonki czy konury oraz indyki były trzymane głównie na pióra i używane do wyrobu patyczków, wachlarzy modlitewnych i innych przedmiotów ofiarowywanych duchom. Z piór wytwarzano też takie oto wyszukane nakrycia głów wykorzystywane w obrzędach religijnych. Byli to więc żywi reproduktorzy prestiżu społecznego i odnawialne źródła piór. A w święto równonocy wiosennej ary były też składane w ofierze. Tak więc zapotrzebowanie na papugi było ogromne. Papugi i same ich pióra były wtedy przedmiotem wymiany handlowej. W miejscach ich występowania wyjmowano je z gniazd i z lasów tropikalnych wschodniej Amazonii czy południowych krańców Meksyku transportowano od czterystu do nawet dwóch i pół tysiąca kilometrów, pieszo na plecach tragarzy lub na grzbietach lam.
Te ceramiczne miski przedstawiają handlarzy z kilkutygodniowymi arami macaw transportowanymi na plecach w koszach. Ze względu na górzyste tereny i surową pogodę te młode ptaki znosiły niewyobrażalne trudy podróży. Taka najkrótsza podróż trwała około dwa trzy miesiące. Były one dostarczane osobom, które je ręcznie wykarmiały i sprzedawały. Na tym gobelinie widzimy handlarkę oferującą na sprzedaż między innymi arę macaw. Papugi były przetrzymywane w małych kamiennych zagrodach widocznych na tych zdjęciach. Zwróćcie uwagę na te kamienne cylindryczne zatyczki w drzwiach zagród i porównajcie je sobie z wizerunkami ar na tych ceramikach, przedstawiających ary wyglądające ze swoich zagród przez ciasne otwory wejściowe. Wydaje mi się, że papugi w Europie, do której przeniesiemy się w kolejnym odcinku, przetrzymywane w ciasnych, okrągłych, ale jednak widnych klatkach, miały i tak lepsze warunki niż ich kuzyni w przedkolumbijskich Amerykach. O regularnym wyrywaniu piór świadczą drobne nierówności pokrywające na całej długości górne powierzchnie kości skrzydeł zbadanych szczątków ar. Ponieważ pióra lotek są zakotwiczone w kości, ich wyciągnięcie zwykle powoduje krwawienie i infekcję, a wielokrotne infekcje prowadzą do takich właśnie nierówności. Ponadto prawie wszystkie ptaki z zachowanymi tkankami miękkimi mają ślady wyrywania piór puchowych, co dowodzi, że były one wyskubywane przez opiekunów lub też papugi same okaleczały się w wyniku stresu. Wiele okazów papug z wykopalisk wykazuje oznaki złego stanu zdrowia i złamań kości wynikających z nieodpowiedniego odżywiania. Karmiono je tym, co jadali ludzie. W praktyce wyłącznie kukurydzą. Niektóre wykazują przerosty dziobów i pazurów wynikające z braku możliwości ich ścierania. Inne mają dzioby mocno przycięte kamiennymi narzędziami. Niektóre mają na nogach pozostałości skórzanych pasków. A więc oprócz wyrywania piór stosowano takie praktyki jak wiązanie nóg, a czasem nawet łamanie skrzydeł. Jednak stwierdzono również oznaki ludzkiej troski o ich kondycję. Świadczą o tym ślady przycinania przerośniętych dziobów i pazurów, a także leczenia złamań, co świadczy o złożoności interakcji między człowiekiem a ptakiem. I dlatego naukowcy twierdzą, że nie byłoby sprawiedliwe stwierdzenie, że ówczesny człowiek znęcał się nad nimi. Znając jednak kulturowe okrucieństwo Majów i Azteków, śmiem twierdzić, że intencją zabiegów pielęgnacyjnych wcale nie musiała być poprawa ich dobrostanu, a jedynie chęć uzyskania ładniejszych piór. Zdrowe papugi produkują lepszej jakości pióra.
Mieszkańcy Pika w Chile handlowali papugami i małpami ze wschodniej Amazonii do początku dwudziestego wieku i trzymali je jako zwierzęta domowe lub w małym zoo na centralnym placu tej wioski. Trzeba przyznać, że współcześni Indianie do dziś kultywują podobne praktyki religijne i kłusują na ary, by zdobyć ich pióra. A jedno takie nakrycie głowy z piór ogonowych ar kosztuje życie kilku ptaków. I dopiero niedawno zaczęto wśród tubylców prowadzić kampanie promujące zastępowanie w ceremoniach naturalnych piór sztucznymi. O dobrostanie papug podczas procesu udomowiania ich w Europie opowiem w kolejnym filmie.